Jestem gawędziarką, emerytką i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć gawędę, ale czysto literacko, o Matce Bosce Zielnej. A było to tak. Od początku VI wieku święto w Palestynie i Syrii staje się wspomnieniem zakończenia ziemskiego życia Maryi. Ten dzień wiąże się przede wszystkim z wniebowzięciem Najświętszej Marii Panny, nazywane też zaśnięciem Najświętszej Marii Panny. Są różne opowieści na ten temat, na temat zakończenia ziemskiego życia, na temat wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Jedna z tych opowieści mówi tak. Jak zmarła Matka Boża, to 12 apostołów chciało ją z wielkim szacunkiem pochować. No więc święty Szymon, święty Jakub, Jan Ewangelista, święty Filip i inni apostołowie chcieli z wielkim szacunkiem pochować Matkę Boską i przełożyli ją, zmarłe ciało Maryi przełożyli do trumny. I każdy z nich przyniósł po jednym kwiatku, po lilijce albo jakimś dowolnym ziółku, które tam rosło. I włożyli do tej trumny. Zakryli wiekiem i już mieli iść pochować Matkę Bożą, ale się opamiętali, że przecież jeszcze nie doszedł święty Tomasz, ten niedowiarek, który to nie wierzył nawet w zmartwychwstanie Chrystusa tak długo, dopóki nie dotknął jego ran. Jak już w końcu przyszedł ten święty Tomasz, to bardzo prosił tych uczniów, aby mu otworzyli tą trumnę, podnieśli wieko do góry, bo chciałby jeszcze tam włożyć tę swoją lilijkę, którą przyniósł. I chciałby zobaczyć jeszcze to zmarłe ciało tej Maryi. No to dobrze, to otworzyli trumnę uczniowie, podnieśli do góry wieko i się okazało, że tam nie było zmarłego ciała Marii, bo przecież zgodnie z naszą wiarą chrześcijańską po zakończeniu ziemskiego życia Marii ciało wraz z duszą zostało do nieba wzięte przez aniołów. W trumnie zostały tylko te lilijki i te zioła. I dlatego też nazywana jest Matką Bożą Zielną.
I ona jest patronką ziemi i wszystkich roślinności. I na tą pamiątkę obchodzimy to wielkie święto właśnie 15 sierpnia. W tym dniu obchodzone są również dożynki. I ludzie dziękują Panu Bogu za otrzymane dary i przynoszą do kościoła różne dary na mszę świętą. Odprawiana jest uroczysta msza święta i jednocześnie w czasie tej mszy świętej oddawana jest cześć Matce Bożej jako Matce Boga. Ta tradycja z tą liliami przetrwała do dzisiaj i my se nieboszczykom dajemy na trumnę całą wiązankę lilijek, a te zioła święcimy sobie w kościele 15 sierpnia. Dzieciom i dziewczynkom większym robimy takie małe wianuszki z ziół, a dorośli czy starsi kobiety to noszą takie wiązanki z różnych ziół, które u nas rosną. Na przykład dajemy tam do tych wiązanek czy do wianuszków dodajemy boże drzewko, bukszpan, melisę, majeranek i dajemy tam te dziurawiec, koniczynę polną i dajemy tam różne kłosy zbóż, takie jakie u nas w tej chwili rosną. I na tą pamiątkę, i musimy pamiętać o tej dacie 15 sierpnia, bo to jest bardzo ważna data, te uroczystości. Jest jeszcze inne święto w tym dniu, Święto Ludowego Wojska Polskiego, ale o tym chciałabym wam innym razem poopowiadać. Dzisiaj chciałabym zakończyć słowami pieśni do Matki Boskiej Zielnej. Ciebie na wieki wychwalać będziemy, Królowo Nieba Maryjo. W Twojej opiece niechaj zostajemy, śliczna bez zmazy Lilijo, wdzięczna Estero, o Panienko Święta, Tyś przez aniołów jest do nieba wzięta, niepokalanie poczęta. Dziękuję pięknie za wysłuchanie.